Mija 8 lat od śmierci Roberta Leszczyńskiego. Jego córka Vesna stawia pierwsze kroki w show-biznesie. Robert Leszczyński był dziennikarzem, krytykiem muzycznym, prezenterem telewizyjnym, gitarzysta oraz DJ-em. Publiczności dal się poznać za sprawę programu Idol, w którego jury zasiadał w latach 2002-2005. Leszczyński doczekał się trójki dzieci, Vesny, 19 litrów, i Pauliny, 15 litrów, ze związku z Alicja Borkowska oraz Keiry, 15 litrów. Przecinek której matka jest Maja Korpala. Dziennikarz zmarł w kwietniu 2015 roku na skutek powikłań spowodowanych nieleczona cukrzyca. Leszczyński nie wiedział, że cierpi na tę chorobę, więc nie przyjmował insuliny. Nastolatka przez długi czas nie mogła pogodzić się ze śmiercią ukochanego ojca. W 2020 roku w rozmowie z Dzień Dobry TVN wyznała, że dopiero teraz jest na takim etapie żałoby, że może wspominać go bez łez. Vesna znalazła ukojenie w muzyce. Dziewczyna odziedziczyła słuch po ojcu, a talent po matce. Niedawno ukończyła szkołę muzyczną i odebrała dyplom wiolonczelistki. Gra również na skrzypcach. Pisze teksty oraz komponuje muzykę. Poważnie myśli o pójściu w ślady matki i zostaniu aktorka. Vesna zagrała w spektaklu Metro u boku matki, a także skomponowała piosenkę przewodnia do serialu Mental HBO.